Doskonale wiemy, że od kilku dni nasz powiat radomszczański znajduje się w czerwonej strefie, tak zwanej czerwonej strefie, gdzie obowiązuje całkowity nakaz noszenia maseczek w miejscach publicznych. W związku z tym jeszcze kilkanaście dni temu policjanci stosowali faktycznie pouczenia wobec osób, które nie stosowały się do tych nakazów. Natomiast w chwili obecnej niestety policjanci już stosują postępowania mandatowe oraz kierują sprawy na drogę sądową. Takich sytuacji mamy dziennie kilkanaście, kilkanaście interwencji, gdzie policjanci nakładają mandaty karne bądź kierują sprawę do sądu. Ja chciałem przypomnieć, że jeśli chodzi o postępowanie mandatowe w tej sytuacji, to jest mandat w wysokości do pięciuset złotych, natomiast w przypadku skierowania sprawy na drogę postępowania sądowego to jest nawet pięć tysięcy złotych grzywny. Natomiast też chciałem zauważyć, że gro tych interwencji to są interwencje, gdzie już sami mieszkańcy naszego powiatu zgłaszają interwencje, że osoby bądź to przemieszczają się po ulicach bez maseczek, bądź też siedzą na przystankach autobusowych, czy też jeżdżą komunikacją miejską bez zachowania reżimu sanitarnego. W tych sytuacjach oczywiście też reagujemy, też podejmujemy interwencje.